No nie, no jedna ładniejsza za drugą. Jezu. Jakie słodziaczne kotki. No nie, one tak pięknie wychodzą. Kończę z tym. Przechodzę na dietę. Dziewczyny, dziewczyny mówią, że te jedzenie jest wystarczające. A ja powiem tak. Odkładam jeszcze, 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 jeszcze. Aż zostanie mi tylko o takie coś. I pora poćwiczyć. Ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem.
Piętnaście sekund później.
Why me? Hmm. Pompki. Mam nadzieję, że zrobię około dziesięciu. Jeden. Nie dam. Help me. No tak sobie patrzę na to wszystko. A jeszcze jak oglądałam ostatnio Trum Truma, jak oni żarli te pączki, to ja idę do kuchni i zeżrę sobie jednego pączka.